Reaktywacja Śląska przebiega na razie zgodnie z planem włodarzy klubu. W ubiegłym sezonie udało się w bardzo dobrym stylu wygrać drugą ligę i wywalczyć awans. Teraz wrocławianie, dodajmy jako beniaminek zaplecza ekstraklasy, mierzą w kolejny awans.
Cieszymy się z awansu do pierwszej ligi. Cel na ten sezon mamy jasno określony, to będzie awans do Superligi. Cel znają zawodnicy i trenerzy, no i będą dążyć do tego, żeby, żeby ten awans wy, wywalczyć.
Zespół już trenuje, cieszy mobilizacja i zmierzanie do jasno wyznaczonego celu. Nasi szczypiorniści są bojowo nastawieni, co powinno powodować, że w przyszłość możemy spojrzeć optymistycznie.
Myślę, że nastroje są dobre. No, chłopaki mają wolę walki, to jest najważniejsze. No i myślę, myślę, że wywalczą ten awans. No i naj, najważniejsza jest wola walki, także, także jeżeli to będzie, to, to myślę, że wszystko nam się poukłada.
Sporo zmian zaszło w samej drużynie. Do zespołu dołączył między innymi doświadczony Jacek Będzikowski. Nie będzie natomiast zmian na ławce szkoleniowej Śląska.
Sztab trenerski został ten sam. Pierwszym trenerem jest Tomek Folga, drugim trenerem i kapitanem zespołu jest Daniel Grobelny. Mamy około dziesięciu nowych zawodników, to, będą, to, był, to są wzmocnienia z Superligi i z pierwszej ligi, także, także myślę, że ten awans jest w zasięgu.
Pierwszy mecz pierwszej ligi Śląsk Wrocław Handball Team rozegra u siebie szesnastego września.